W czwartek podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej zaakceptowano stawki opłat za wywóz śmieci. Nowa uchwała to efekt zmian, które w styczniu zostały wprowadzone do ustawy śmieciowej. Od wakacji w przypadku odpadów nieposegregowanych zapłacimy 24 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni nieprzekraczającej 30 m2, 40 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni przekraczającej 30 m2, jednak nie większej niż 70 m2 oraz 50 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni przekraczającej 70 m2. Jeżeli odpady będą zbierane i odbierane w sposób selektywny, stawki będą niższe i wyniosą 18 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni nieprzekraczającej 30 m2, 30 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni przekraczającej 30 m2, jednak nie większej niż 70 m2 oraz 40 zł od gospodarstwa domowego zajmującego lokal mieszkalny o powierzchni przekraczającej 70 m2. W porównaniu do uchwały śmieciowej przyjętej pod koniec 2012 roku, nowy system naliczania opłat będzie się opierał na zajmowanej powierzchni mieszkalnej nieruchomości, a nie tak jak wcześniej na liczbie zameldowanych osób.
Podjęliśmy taką decyzję, czy też ten zespół podjął decyzję co do zaproponowania takiej formuły rozliczenia, która w pewien sposób wiąże dwa systemy. Z jednej strony naliczania w gospodarstwie domowym od metra kwadratowego, a z drugiej strony też pewnej formy pomocy dla osób zamieszkujących jako osoby samotne, czy też pojedynczo w poszczególnych nieruchomościach, które miałyby realny problem w udźwignięciu tego systemu.
Zdaniem koalicji rządzącej przyjęta uchwała nie jest optymalna, ale to efekt złego prawa zatwierdzonego przez Sejm.
Niestety musimy się w ramach tego bubla, który uchwalił polski Sejm pod przewodnictwem rządu, poruszać. Musimy przyjąć taki system. System, który w dalszym ciągu jest systemem dla pewnej części społeczeństwa Radomia niesprawiedliwym, bo każda konstrukcja, którą byśmy dzisiaj uchwalili, będzie niesprawiedliwa. Ale ja mam pełne przekonanie, że jest to system, w którym ta grupa osób, które odczują niesprawiedliwość tego systemu, jest najmniejsza.
Z kolei opozycja krytykuje nową uchwałę, twierdząc, że stawki opłat są za wysokie.
Tak duży wzrost kosztów nie ma uzasadnienia. Nie wiemy, skąd się to bierze. Poza tym nie ma uzasadnienia do projektu uchwał, które by wyliczały część ekonomiczną, pokazywały, ile z tego tytułu zbierzemy, ile nam środków potrzebne i jakie te faktyczne koszty w przeliczeniu na te kategorie mieszkań powinny być naliczane.
Te opłaty są złe, a nawet bardzo złe dla mieszkańców, bo raz, że drastycznie wzrastają za niewiele trochę inną usługę niż dotychczas jest wypełniana, a poza tym nakładają jakby dodatkowe jeszcze obowiązki.
Na pewno część mieszkańców zapłaci więcej. Zapłacą przede wszystkim ci mieszkańcy, którzy mają większe mieszkania, a mniejszą ilość osób. Skrajny przypadek, duże, powiedzmy 90 czy 100-metrowe mieszkanie, jedna osoba. Tacy też się znajdują. Patrząc inaczej, wszystkie lokale, które są pustostanami, nie będą zwolnione z opłat. W związku z tym te wszystkie części wspólne również będą zwolnione.
Przypomnijmy, że nowa uchwała przewiduje pomoc dla gospodarstw jednoosobowych w postaci 50% dopłaty z budżetu gminy. Nowe prawo zacznie obowiązywać od 1 lipca.